Kiedy obchodzimy Boże Narodzenie?
Okej, tu widziałam pierwsza koleżanka.
24 grudnia.
A jak się ten pierwszy dzień nazywa świąt? Co jest 24 grudnia? Jeszcze raz?
Wigilia.
Czy pozostali uczestnicy potwierdzają? Brawo!
Tak.
Wigilia, oczywiście, że Wigilia. To Elfa prosimy o wręczenie pierwszej nagrody dla pierwszej drużyny.
I wielkie, gromkie brawa tutaj, proszę bardzo.
Mamy pierwszych zwycięzców. Kto urodził się w Boże Narodzenie?
O, tutaj niewątpliwie.
Jezus. Ale jaki Jezus? Nazaretu. Bardzo dobrze, doskonale. Jezus Chrystus z Nazaretu.
I wielkie brawa, wszyscy biją wielkie brawa tutaj dla drużyny zwycięskiej.
Brawa dla ekipy numer 5 i wy tak samo możecie się przysłuchiwać teraz i podpowiadacie. Czym tradycyjnie dzielimy się przy wigilijnym stole?
Ekipa numer 2. Czym dzielimy się? Świetnie! Wielkie brawa dla kolejnej drużyny.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. That's it. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas, I wrap it up and send it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. I wszyscy Państwo. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
My co roku tu jesteśmy i z każdego roku mamy tak w albumie po prostu takie pamiątki. A w tym roku jestem z moją przyjaciółką, więc dodatkowo będziemy miały wspólne zdjęcia.
Właśnie byłam na malowaniu twarzy, na tatuażach. Byliśmy też z różnymi postaciami, tańczyliśmy. Braliśmy udział w różnych zabawach. Robiliśmy pierniki, byliśmy z elfem na zabawie.
Robię wianek i będzie na nim święty Mikołaj.
Przed Urzędem Marszałkowskim stworzyliśmy nową tradycję. Zapalamy każdego roku już choinkę. Boże Narodzenie zaczyna się 25 grudnia i powinno trwać, moim zdaniem, jeszcze co najmniej miesiąc. I tak chcemy w tym roku świętować również tutaj z mieszkańcami, z dziećmi przede wszystkim województwa kujawsko-pomorskiego, z Torunia. Tak, żeby tak szybko nie przeminęły.
3, 2, 1.